Tak wygląda wegetacja na dzień 15 maja. No i tak możemy porównać do innych lat. Przykładowo Timur 15 maja wygląda tak. No a zobaczcie, jak to wyglądało w innych latach, mniej więcej w tym samym okresie. Jest trochę nowych nasadzeń. Tu mam taki sposób. Małe sadzonki. Była duża burza. U nas może nie było dużej, ale w okolicy. I byłby grad, to pewno by zbiło całą sadzonkę. A ja coś takiego zrobiłem. Kostka. W ten sposób można zabezpieczyć przed burzą. Bo nakrywając butelką PET przeciętą w pół, pewno wiatry by zabrały te butelki. Chodzi o nowe nasadzenia. Myślałem, że nic z tego nie będzie. Były ukorzeniane w zeszłym roku. Zaczęte ukorzenianie było w maju. No i dziś, nie wiem, około 20 maja były wsadzane sztoberki w grunt. A że był taki mokry rok, słońca nie było zbyt wiele. Praktycznie zdrewniałe były na jakieś parę centymetrów. A i małe, myślałem, że nic z tego nie będzie. No ale jak widać, prawie wszystko się poprzyjmowało. No to jeszcze malutka, ale ruszyła. Miecia fermera. No jest tych trochę nowych nasadzeń. Wyleciało trochę krzewów, które nie pasowały, które słabo owocowały, które chorowały. <clears throat> No i tutaj też nowych nasadzeń jest troszkę. Asia.
Graf Monte Cristo. Tutaj pewno w tym roku nie dojrzeje. Późna odmiana. Późny start. No cóż. No i tutaj jeszcze trochę młodych sadzoneczek. Przeobrażenie. To chyba najszybciej ruszyło. Już poleżę. Melitopolski Krasny. I tutaj jakieś tam przerobówki są. Rondo. No i jesteśmy w szklarni. Czerwony Maradona. Nizina. No i tu przykład Welesa powinniśmy ciąć, wykonywać dłuższe cięcie. Tutaj na jednej stronie zrobiłem w formie sznura cięcie. Na krótkim cięciu nie ma żadnego owocowania. I tutaj zostawiłem jedną łozę z tej strony. I tutaj już owocowanie jest na dłuższym cięciu. Moskiewski czarny. Tu jeszcze nie było żadnych redukcji robionych na krzewach. <clears throat> Sphinx. To też będzie ładne owocowanie. I tutaj zrobiłem podobny eksperyment. Na jedną stronę wypuściłem cięcie krótkie w formie sznura, a tutaj cięcie dłuższe.
I nie ma różnicy w owocowaniu. Czyli można ciąć krótko i w formie gujol też można ciąć. No i jesteśmy w tunelu. Tutaj miałem w tym roku kozę. Jeszcze nie zabrałem. Będę pewno dzisiaj może zabiorę ją stąd, żeby nie przeszkadzała. Dogrzewanie kozom było w tym roku. A tu mamy super ekstra. Tu już mamy Antoni Wielki. Rizausz. Tutaj coś, nie wiem, czy przymarzł ten odcinek, czy puści jeszcze. Tu na końcu coś puszcza. No zobaczymy. Tutaj mamy Kinżer. Też nie widać zbytnio owocowania. Widzę na tych niższych bardziej coś, jakieś gronka. Wygląda na to, że on bardziej będzie tolerował krótsze cięcie. No zobaczymy. No i tu jeszcze mamy Welesa. Kiszmisz uczysty, kiszmisz baliet, kiszmisz zaporowski. A tutaj Bażenka. No i tu właśnie kodriankę mamy w tym tunelu. Producer, drugi rok uprawy. Lancelot, drugi rok uprawy. Talizman. Nie było jeszcze redukcji robionej. To na dniach się zrobi. Arkadia. No i tu mam ciekawe nowości. Na razie malutkie te sadzoneczki. Zobaczymy, co z tego będzie.
Dybowski różowy. No i ta odmiana bardzo interesuje. Pectoral. Ferdynand. Hariton. Tutaj mamy Ninel. Tu drugi rok uprawy pamięci Smolnikowa. Rizamat. Rizamat lubi długie cięcie. Senator Pawłowskiego. Pamięci uczyciela. No, tu mamy Dixon. No i tak to wygląda. Na środku jakieś papryczki, pomidory. No jeszcze tam jest sadzoneczka. Everest. No i to by było chyba tyle.